Targi w Bednarach to jest marka sama w sobie, więc przede wszystkim takie targi to jest dla nas możliwość komunikacji z naszymi klientami. Właśnie na wystawach takich jak Agro Show możemy rozmawiać z naszymi potencjalnymi klientami, możemy się wymieniać naszymi doświadczeniami, słuchać ich głosu, słuchać ich potrzeb. Później, wracając do naszych codziennych obowiązków, do biurka, możemy to przekazywać naszym konstruktorom, żeby spełniać oczekiwania naszych klientów.
Na stoisku mamy kilka nowości. Za nami sieczkarnia o zdecydowanie wyższym poziomie mocy w porównaniu do serii 8000. Tu mamy największą moc 970 koni, silnik 24-litrowej pojemności, 12 cylindry w układzie V. Dalszą nowością jest W330 kombajn z nową kabiną, z nowym interfejsem do sterowania, nowym systemem opróżniania zbiornika ziarna oraz z nowym układem sterującym zespołem żniwnym headerem.
No, na tegorocznej wystawie Agro Show mamy szereg nowości, które chcemy zaproponować na polskim rynku. Zacznę od największej, od kombajnu CR9.80 Revelation. To jest maszyna, która po raz pierwszy jest prezentowana w Polsce, totalna premiera. Przede wszystkim charakteryzuje się nowymi rozwiązaniami w postaci systemów, których zadaniem jest ułatwienie pracy operatorowi, zwiększenie wydajności kombajnu, no i odciążenie, czyli tak naprawdę wpływ na komfort już samej pracy tą maszyną.